Dziewczyny, od dzisiaj nie zostawiamy swoich pamiętników w pokoju, bo wydaje mi się, że trenerka Ebi bardzo chciałaby je przeczytać. Co za kura! Na co ona sobie pozwala? Ciekawe, czemu chce poznać nasze sekrety, nasze dziewczęce sekrety? Maskotko, nie zmieścisz się tu!
Ja wam powiem, czemu szuka waszych sekretów. Chcę odnaleźć wasze słabości.
Co za świnia, czego ona chce? Jest naszą trenerką, powinna być po naszej stronie. A może tak naprawdę trzyma z żabami? Wszystko jest możliwe, możemy się po niej spodziewać wszystkiego. Życie było takie piękne, dopóki ta Ebi nie zwaliła się nam na głowy.
Pizza, zapytaj dziewczyny, czemu są smutne, może wypiją lemoniadę.
Nie chcę ich pytać, kiedy są takie smutne, nie będę tak robić.
To może, hej piękne dziewczyny, czemu jesteście smutne? Może lemoniady?
To idź i sam zaproponuj. Jana, trenerka Ebi umówiła się z nami na spotkanie. Laila, może pójdziemy tam? Jana, no co ty, jaka to różnica, czy tu, czy tam? I tak nas zauważy. No dobra, czekajmy na trenerkę Ebi, ona mnie przeraża.
Ebi, ale co ty robisz? Przerażasz mnie.
Mike, robię tylko to, co słuszne.
Jak to dla dobra sprawy, to okej.
Zobacz, już stoją, chodźmy. Oto ona, już jest. Najtwardsza trenerka Ebi. Dzień dobry, trenerko Ebi.
Dzień dobry, trenerko Ebi.
Nikt was nie śledził?
Co się tutaj dzieje?
Cicho bądź, nikt was nie śledził? Nie. Jana, oszalałaś? Trenerko Ebi, jesteśmy tu same, nikt nas nie śledził. Dziewczyny, jesteście szczurami, tylko wam mogę zaufać. Jak to?
Jak to?
Musicie ukraść pamiętniki cheerleaderek króliczków i przynieść je do mnie.
Że co?
Mike, to naprawdę ważne. Załatwione, trenerko Ebi. Możesz na nas liczyć. Jak dobrze się spiszecie, otrzymacie nagrodę. Zrozumiałyśmy, trenerko Ebi. Wszystko będzie dobrze.
Jesteście przyjaciółkami ze szczurami?
Nie przyjaźnię się z nimi, po prostu ich potrzebuję.
Ale do czego?
Żeby załatwić te króliczki.
Smajlik, wisimy tu już dziesięć minut. No i co, ja tak mogę jeszcze dłużej. No ja też. To co, kto wisi dłużej jest najlepszym koszykarzem? Dobra.
O, siema małpiszony. Złaźcie z liny, powinniśmy trenować, a wy wisicie u góry.
O, Romeo, dobra, schodzimy w dół, trening mamy. Smajlik, poddałeś się, jestem fajniejszym koszykarzem. Co? Nie poddałem się.
Chłopaki, naprawdę, zacznijmy już trening.
Dobra, schodźmy.
Znowu rywalizujecie? Macie równie dużo siły.
Nie, nie mamy równo. Mm, maluszku, mały, ale silny. A ty widać, że się już starzejesz. Co on powiedział? Co ty powiedziałeś?
Uspokój się, on się tylko popisuje.
Nie, on lepiej sobie uważa. Łap, dziadziusiu. Zobaczymy, kto tu jest stary.
Dziewczyny i maskotko, sądzę, że nie pasujemy do domku na wsi. Musimy się gdzieś przenieść. Dokąd? Do garażu? Nie, Kitty, czemu do garażu? Obok jest piękny dom. Prawdopodobnie nikt tam nie mieszka.
A co z plotkami, że tam ktoś mieszka?
Maskotko, musimy wejść do tego domu i dowiedzieć się, czy ktoś tam jest, czy nie. Jeżeli nikogo tam nie ma, to możemy się wprowadzić. Ustroimy tam wszystko, sprawimy, że będzie przytulnie.
Mary, Nat, chcecie się przejechać?
O, dziewczyny, wasi chłopcy. Jeżeli nie idziecie z nami, możecie z nimi jechać. Nie chcemy z nimi jechać. Króliczki są razem.
Dziewczyny, nie dosajcie się.
Nat, patrz, jaka ona jest ważna. Nie chcesz, to nie chcesz. Znajdę sobie inną dziewczynę.
Nie jesteście jedyne na świecie.
No to tak, dziewczyny. Teraz nasza kolej, żeby rozwiązać zagadkę tego domu. Ta tajemnica to nie dla mnie, nie chcę się w to mieszać. Blond i czekoladkę? Żaby zawsze muszą być razem. Patrzcie na króliczki, nigdy się nie rozstają. Chodzą słuchy, że było tam dwóch przystojnych facetów. Jesteśmy same, powinniśmy się z nimi spotkać. Może to tylko plotka, może tam nie ma żadnych facetów. To pójdziemy tam dzisiaj i dowiemy się tego. A może wolicie, żeby króliczki to zrobiły za nas? Nie, nie ma mowy, nie oddamy im przystojnych facetów. No nareszcie to rozumiesz. Idziemy. Witaj, domku. Przyszłyśmy się zapoznać. Diana, oszalałaś? Dziewczyny, nie oszalałam. To dom obcych ludzi. Musimy być ostrożne.
Co, idziecie?
Idziemy. Szybciej, szybciej. Dokąd idziecie, króliczki? Ajajaj, naprawdę nieładnie. Wiecie, że nie możecie wejść do tego domu. O nie, znowu one. Co tu robią żaby? O nie, dziewczyny, zaraz powiedzą trenerce Ebi i nauczycielowi Majkowi, że tu jesteśmy.
Może lepiej jak potem tu wrócimy, a teraz wrócimy do domku, co?
Żaby, a wy co, śledzicie nas? Chciałyśmy po prostu poznać sąsiadów. Przecież mieszkamy w tej samej okolicy.
A nikogo tu nie znamy.
Chciałyśmy zapytać, czy może upiec im ciasto? Co niby w tym złego, żaby? Moim zdaniem nic. Co wy opowiadacie, króliczki? Znamy prawdę. Wiemy, że tam mieszka dwóch przystojnych facetów, którzy się nie pokazują. Koszykarze wam nie wystarczają? Chcecie poznać nowych facetów? To się wam nie uda. Dzisiaj opowiemy wszystko nauczycielowi Majkowi i trenerce Ebi. Donosicielki! Idźcie, żaby, powiedzcie im. Wiecie co, żaby? Jeżeli mieszka tam dwóch przystojnych facetów, i tak się w was nie zakochają. Eee, kozy! Jeszcze zobaczymy. Chodźcie, dziewczyny, czuję tam przystojnych facetów. A jeden z nich umówi się ze mną. Ogarnij się.
Dziewczyny, czujecie to? Ci faceci mają naprawdę fajne i drogie perfumy. O nie, Blondi, mylisz się. Śmierdzi starym mchem. Dziewczyny, czasami dodaje się mech do bardzo drogich perfum. No dalej, dziewczyny, pukajcie. Dobra, pukam. Czy śmierdzi mi z buzi? Nie.
Nie.
To świetnie. Świeży oddech to najważniejsza rzecz. Wiecie co? To niesprawiedliwe, że jesteśmy dyżurnymi już drugi dzień.
Dokładnie, sprzątamy, przygotowujemy obiad.
Tak, codziennie obieramy ziemniaki i marchewkę. Niedługo połamią mi się paznokcie.
A reszta się obija.
Mamy problem, skończył nam się makaron.
Świetnie. I co ugotujemy dzisiaj wieczorem? Nie obieram już ziemniaków, dopóki nie doczyszczę moich paznokci.
Dzisiaj na kolację będzie sama sałata.
Kochani, zobaczcie, co dzisiaj mamy na kolację. Pizza! Tak, dzisiaj wieczorem będzie pizza, a ja zamówiłam najlepszą, z bekonem.
To proponuję, żebyśmy zjedli, zanim przybyją ci, co się obijają. Ja cię normalnie kocham, jedna pizza dla mnie.
I dla mnie.
Dla mnie.
I ja! Ja też chcę pizzę. Jestem bardzo głodna przez tą pracę. Dla mnie też. I jedna dla mnie.
To ja proponuję wyjść z kuchni i zjeść pizzę przed telewizorem.
Tak, do tej pory nie mogliśmy odpocząć przez nich.
Wiecie co, może jesteście przegrywami, ale bardzo was lubię.
Karina, a może razem pooglądamy?
Karina!
Karina!
No, dziewczyny, chyba mnie czeka romantyczna kolacja.
Do zobaczenia przed telewizorem.
Co oni się zakochali?
Chyba coś się szykuje.
Chyba coś się szykuje.
O nie, dziewczyny, żeby znowu nas przyłapały. Nigdy nie dowiemy się, kto mieszka w tym domu. Jestem taka ciekawa, kto tam mieszka. Dziewczyny, to pewnie zostanie dla nas tajemnicą. Lato się skończy i nigdy się tego nie dowiemy. Wiem, jak się dowiedzieć, kto tam mieszka. Możemy sprawdzić na internecie i dowiedzieć się wszystko o tym domu. Świetnie.
Świetnie.
Ciekawe, gdzie się podłączymy do internetu? Nie mamy nawet telefonów. Jest tu jedna osoba, która ma sekretny telefon i nauczyciel Mike nic o tym nie wie. Dziewczyny, dowiedzmy się, kim są nasi sąsiedzi. Tak, dowiedzmy się.
Tak, dowiedzmy się.
I tak wybieram nasz adres. Kitty, ulica Wesoła pięćset sześć. I co tam?
I co tam?
Oh my god, oh my god, jestem w szoku. Kitty, co jest? Co, przystojni ci chłopcy?
Co, przystojni ci chłopcy?
Nie, dziewczyny. Ten dom jest na sprzedaż od pięciu lat, ale nikt go nie kupuje. Tutaj jest napisane, że ten dom jest dziwny. Jedno z dwóch, albo to fake, albo tam mieszkają przystojni faceci. Dziewczyny, jeżeli tam mieszkają dziwni faceci, musimy się z nimi spotkać i sprawdzić, czemu są tacy dziwni. Cześć, króliczki! Co słychać, dziewczyny? Dziewczyny, słyszałam plotki, że poszłyście do obcego domu. I po co? Wiecie, że jeżeli trenerka Ebi się o tym dowie, zacznie krzyczeć.
Dziewczyny, czemu jesteście dla nas takie miłe? Dziwne, że tu wchodzicie i nie krzyczycie. Czego od nas chcecie? Dziewczyny, czemu miałybyśmy na was krzyczeć? Wiecie, zrozumiałyśmy, że nie jesteście takie złe. I dziewczyny, na dole jest gorąca kolacja. Co z nimi? Może to pogoda? Są zbyt miłe. Czemu tak siedzicie? Pospieszcie się, zanim przegrywy zjedzą wszystko. Dzięki, szczury. Chciałabym, żebyście zawsze były takie miłe. To jak kolacja? Smacznego, króliczki! Mike, gdzie one są? A jeżeli to nie zadziała?
Ebi, zaglądanie do pamiętników no nie jest zbyt fajne.
Mike, czemu jesteś taki głupi? Nie chcesz wiedzieć, co o nas piszą? Jestem pewna, że jest tam wiele złych rzeczy, że jestem wredna i zła.
Ebi, a ja myślę, że piszą tam, że jesteś miła i że jesteś na przykład dobrą trenerką.
Tak, tak, tak. Mike, zdejmij klapki z oczu. Trenerko Ebi, zrobiłyśmy to, o co nas prosiłaś.
Oj, oj, oj.
Moje kochane, dawajcie. Trenerko Ebi, to było naprawdę trudne. One to czuły, tak bardzo chroniły swoje pamiętniki. Ale nie mogłyśmy cię zawieść. Proszę bardzo. Trzymaj. Dziękuję, dziewczyny, dostaniecie nagrodę. Jutro zostaniecie zwolnione z bycia dyżurnymi.
Ebi.
Mike! Ebi postępuje słusznie. Przestań. Dziękujemy, trenerko Ebi. Papa, nauczycielu Mike. No, najbardziej interesuje mnie pamiętnik kapitana drużyny.
Widzisz, tu tylko o miłości jest napisane. To po prostu dziewczyny.
Tak, o miłości i o mnie. Drogi pamiętniku, kura Ebi powróciła. Śmieszy cię to?
Ależ skąd, pisklaczku?
Mike!
Co jest? Dostaniemy tu coś do jedzenia?
Chyba nie.
Kto dziś jest dyżurnym?
Jedzonko! O, chłopaki, cześć! Czemu jest pusty stół? Wszystko zjedliście?
Hej dziewczyny, jeszcze nie ma kolacji. Nikt nas nie nakarmił.
Wiecie, kto jest dyżurnym? Czemu nie ma tu nic do jedzenia?
Dyżurni przegrywy? Dziwne, nie ma obiadu? Pachnie pizzą!
No pachnie pizzą, ale pizzy nie ma. Ktoś coś jadł i się nie przyznał.
Ale szczury nam powiedziały, że jedzenie gotowe. Dziewczyny, one chciały nas oszukać. Nasze pamiętniki!
Szczury was oszukały. I was, i nas.
Jak nam te szczury zabrały pamiętniki!
Dziewczyny! Myśleliśmy, że coś zrobicie do jedzenia.
Pamiętniki są ważniejsze.
Dziewczyny, co o nich sądzicie? Są bardzo dziwni. Dziwni? Oni są straszni. Dziewczyny, nikt nie może się dowiedzieć, że tam byłyśmy i co się z nami stało. Ci chłopcy raczej nie spełniają waszych oczekiwań. Teraz króliczki mogą tam pójść i się z nimi spotkać. Dobrze, że drzwi miały szybę i widziałyśmy, co się tam dzieje. No wiecie, ten pierwszy był dziwny, ale ten drugi całkiem niezły. Blondie! No co, Blondie był tak jasny, że aż świecił. On nie był jasny, tylko blady. Nie wydaje mi się, żeby wychodził na zewnątrz. Dobra dziewczyny, to będzie nasz mały sekret. Nie powiemy o tym nikomu.
Nikomu.
One ukradły nasze pamiętniki. O te szczury! Czemu, to, zrobiły?
Czemu to zrobiły?
Wiecie co, dziewczyny, mam tego dość. To zachowanie i wszystko to jest mega fałszywe. Musimy dać szczurom nauczkę.
Musimy dać szczurom nauczkę.
Dziewczyny, tego szukacie? Trenerko Ebi, to nasze pamiętniki. Zabrałaś je od szczurów? Dziękujemy.
Dziękujemy.
Nie, dziewczyny, już przeczytałam wasze sekrety. Wiesz, trenerko Ebi, kto czyta osobiste pamiętniki, idzie do piekła. Chciałaś przeczytać nasze sekrety o związkach? Oddawaj nasze pamiętniki. Trzymajcie swoje pamiętniki. To co, Diana, kim jestem? Kurą? No, napisałam to, jak byłam zła. I co? Jak to i co, Diano? Zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby pozbyć się kapitana drużyny. Będę nie tylko trenerem, ale też kapitanem króliczków. Jeszcze zobaczysz, kurczaku. To dlatego czytałaś nasze pamiętniki, trenerko Ebi, żeby zająć moje miejsce, kapitana drużyny króliczków. To ci się nie uda. Jeszcze zobaczymy, Diana. Nie, Diana!
Nie, Diana.
Nie chcemy, żeby ona została naszym kapitanem. Nie martwcie się, dziewczyny, nie pozwolę na to. Trenerka Ebi nie będzie kapitanem drużyny cheerleaderek króliczków. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego.
I wszyscy za jednego.
Kochani, zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa!
Pa, pa!
Ej, zrób nam coś smacznego. Sportowcy powinni jeść pierwsi.
Burgera z dwoma kotletami.
Mogę być przed wami, bardzo się śpieszę. Nie, nie możesz.
Nie, nie możesz.
Mamy teraz w menu skrzydełka bufalo nowe. Mniam.
Mamy trzy różne sosy, musztardę, słodko-kwaśne i barbecue.
Dobra, to zjem takie skrzydełka.
My też.
My też.
Mogę dostać koktajl poza kolejką? Śpieszy mi się. Pizza, zrób Ryanowi szejka, widzisz, że jestem zajęty.
Dobra, już robię.
A wy chcecie podwójną porcję? Potrójną, jesteśmy głodni.
A niech to, dziewczyny, nie wiem, czemu wszyscy są na zewnątrz. Chciałabym już pójść do tajemniczego domu. Ale czemu nas do niego tak ciągnie? Nie rozumiem, czemu jest taki tajemniczy.
Nie ma żadnej tajemnicy, po prostu myślimy, że mieszkają tam przystojni chłopcy.
Dziewczyny, ja nie wejdę do tego domu.
Maskotko, nie musisz tego robić. Po prostu nas wspieraj, jakby coś poszło nie tak. Powiedz wszystkim, że trenujemy, jak będą nas szukać.
Dobra dziewczyny, ale bądźcie ostrożne.
Zawsze jesteśmy ostrożne.
Zawsze jesteśmy ostrożne.
I co? Skaczę na skakance najlepiej ze wszystkich? Tak, tak, tak.
A ja się wstydzę, mam siedemnaście lat i nie umiem skakać na skakance. Czemu kłamiesz? Już dawno masz osiemnaście lat. No tak, masz rację.
No, żeby nie wyglądacie na wysportowane cheerleaderki.
Nawet ja lepiej skaczę na skakance.
Naprawdę?
Naprawdę?
Pokażcie.
Pokażcie. Nauczycielu Mike, wszyscy się wygłupiają z powodu dzisiejszej złej pogody i nie wykonują żadnych ćwiczeń.
A może zbierzemy wszystkich w domu i zrobimy sobie wieczór ze śpiewaniem?
Śpiewaniem, ale nikt nie umiał nas śpiewać.
Dlatego, nauczycielu Mike, nauczymy ich.
Nauczycielu Mike, niech się pan nie przejmuje, ja umiem. A!
Wierzę ci, nie pokazuj.
Dziewczyny, obiecajmy sobie, że najpóźniej jutro pójdziemy do tajemniczego domu. No pewnie i nie będziemy się bać. Ja jestem tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Nie ma się czego bać, to tylko stary i opuszczony dom.
Długo będziesz gotować? Co tak ładnie pachnie? Ice dodał nowe skrzydełka do swojego menu. Teraz je robi dla nas. Dziewczyny, a może... A gdzie, gdzie są dziewczyny?
One były z tobą.
Poszły wziąć prysznic przed treningiem. Ale prysznic się bierze po treningu, nie przed. Nie, nie, one biorą przed i po treningu. Smajlik, jeszcze dużo się musisz o nich nauczyć. Co?
Smile, ale on ci dogadał.
Ice, dla mnie podwójną porcję skrzydełek i barbecue sauce. Jesteś czwarty w kolejce.
Ryan tylko zapłaci za milkshake'a.
Zapłacę wieczorem, bardzo mi się śpieszy. Hej wam.
Widzicie? Wszyscy tylko piją milkshake'i.
A latem będą mieli plus kilka kilogramów.
Dobra dziewczyny, jutro będą tańce i będzie śpiew. Będzie okej.
A niech to zadzwoniłabym do mamy, żeby przysłała mi pieniądze, ale nie mam telefonu.
Jest budka telefoniczna.
W budce nie ma sygnału. Karina, pogódź się z tym, nikt nie wyśle ci pieniędzy. Patryk, co robimy?
Skrzydełka tak pięknie pachną.
Aha, pachną, ale nie mamy pieniędzy.
Julie, zastanówmy się lepiej, kto może nam kasę wysłać. Te skrzydełka tak pięknie pachną.
Witaj, domku. Przyszłyśmy znowu, ale mamy dobre intencje. Tak, tylko chcemy wtargnąć do czyjegoś domu.
Domku, jesteśmy grzecznymi dziewczynkami. Chcemy się tu wprowadzić, jeżeli nikt tu nie mieszka.
Dobra, dziewczyny, która idzie pierwsza? Kamień, papier, nożyce.
Kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce.
Oh my god, ten dom nie jest pusty. A ten facet z tą bladą skórą jest przystojny. O czym wy mówicie, jest dziwny.
Ale wpadka, nie możemy zamieszkać w tym domu.
Dobra dziewczyny, stop. Udowodniłyśmy, że ten dom nie jest pusty. I mieszka w nim chłopak. I może nie jest sam. I może ma przyjaciół. Oh my god, to znaczy, że mamy szczęście. Będziemy miały przyjaciół przystojniaków. Lepiej nie mówić o tych przystojniakach.
To co, nie idziemy do tego domu?
Dziewczyny, nie możemy przyjść z pustymi rękami. Przyjdziemy tu później, tylko pamiętajcie, nikomu ani słowa.
Widzieli cię?
Kto nie, dlaczego tak myślisz? Nikt mnie nie widział.
Już ci mówiłam, nie wychodź z domu po południu. Tam są nastolatki, które nie powinny o nas wiedzieć.
Zalina, nikt mnie nie widział.
Nie martw się, to tylko woda.
Nie okłamuj mnie, słyszałam tam głosy.
No i co, codziennie słyszymy ich głosy.
Wiesz co, Zach? Po prostu chcesz poznać ładne dziewczyny. Tak, mam rację? Proszę, nie kłóćcie się.
Powiedz jej, żeby się uspokoiła.
Zach, nie zrozum mnie źle. Te dziewczyny nie będą z tobą rozmawiać. Zach, jeżeli cię zobaczą, to zrobią nam zdjęcia. One są do nas niepodobne, są inne.
Serio, Zalina? Przestaję się tu ukrywać. Dlaczego nie możemy się z nimi spotkać?
Biedny Zach, chyba nigdy nie miałeś dziewczyny.
I co, pogadałaś sobie? Pogadałaś?
Posłuchaj, Zach, to nasze ostatnie miejsce na nocleg. Jeżeli nas tu zobaczą, musimy się przenieść. Ja nie chcę do innego domu. Jeżeli nie przejmujesz się mną, pomyśl o naszej młodszej siostrze.
Dobra, nie będę wychodził popołudniami z domu. Pogram sobie w koszykówkę w domu.
Wow, super! Znajdę miejsce, w którym możesz powiesić obręcz.
Pogram w kosza w domu. Masz coś przeciwko?
Zach, wiem, że jesteś dobrym koszykarzem, a ja jestem dobrą cheerleaderką, ale nie popisuj się. Zobacz, ile masz trofeów.
Tak, rozumiem. Już na zawsze zostaniesz zombie. Albo kogoś zarażę i będziemy mieli przyjaciół.
Nie, nawet o tym nie myśl. Już o tym rozmawialiśmy. Zach, powieźmy obręcz o tam. Zoe, na ścianie wisi zegar.
Tak, zegar, który ciągle pokazuje tą samą godzinę.
No i proszę, Zach poczuł się urażony. To nic, niedługo się uspokoi.
Idą.
Dziewczyny, Mary, Nat.
Futboliści, my, my...
Futboliści, my, my... Futboliści, zostawcie dziewczyny, one są teraz pod wrażeniem.
Wielkim wrażeniem.
One nas olewają.
Nie rozumiem, co im się w nas nie podoba.
Coś sobie wymyśliły.
Dziewczyny, pamiętacie? Nikomu, nikomu nie mówimy. Tak.
Tak.
Króliczki! A gdzie byłyście? Dawno was nie widziałyśmy. Mieliśmy zebranie, ale was nie było. Co, jesteście wyjątkowe? Tak, szczury, zgadłyście. Co, nie wiedziałyście?
Co, nie wiedziałyście?
Słuchaj, Ice, jesteśmy takie głodne. Jakie masz smakołyki?
Mamy skrzydełka.
Mamy skrzydełka. Z jakim sosem chcecie?
Dobra, dobra, króliczki.
Porozmawiamy o tym w domu. Króliczki weźcie z sosem chili, żeby zapiekło w wasze niewyparzone języki. Żaby, o co chodzi?
Zawsze trzymamy swoje języki za zębami. Za zębami, tak? A czemu powiedziałyście panu Majkowi o zniszczonym ręczniku? Wytarłyśmy tuż do rzęs ręcznikiem.
Wielka mi sprawa. Żaby, jeżeli zniszczyłyście ręcznik, przyznajcie się do tego. A nie mówcie, że zrobiłyśmy to my. Będziemy mówić, co chcemy. Idziemy, dziewczyny. Co się gapicie?
No, maskotko, dziewczyny nie są pod prysznicem. Co ukrywasz? Nic a nic.
No to właź do środka i pogadamy.
Lepiej nam powiedz prawdę, maskotko. Gdzie są nasze dziewczyny? Jestem chłopakiem Diany, a Timur chłopakiem Kitty.
A ja przyjacielem cheerleaderek.
No ja też jestem ich przyjacielem. Od razu widać, że je kryjesz. Gdzie są nasze dziewczyny? Lepiej nam powiedz, gdzie są dziewczyny, bo zaraz mnie zdenerwujesz. Okej, ale dziewczyny będą na mnie złe. No, gdzie one są?
No gdzie one są?
Poszły do tego starego domu, chcą zobaczyć, kto tam mieszka. Rany, chłopaki czy dziewczyny zawsze muszą robić takie problemy? Chyba tak.
Słyszę, jak się śmieją, chyba są w swoim pokoju.
Widzicie, one siedzą u siebie, a wy się na mnie wkurzacie. Jak będziesz je krył, to będziesz miał problem z nami, rozumiesz? Chodźmy.
<laughs> Dobra, dziewczyny, przestańcie się śmiać. Czemu mamy się dzielić z chłopakiem, którego nie znamy? Może ma dziewczynę? No bo nie szukamy chłopaków, a...
Przyjaciół.
Przyjaciół. A ja marzyłam, że zamieszkamy w osobnym domu i że go urządzimy. Mary, to błąd. Wiecie, dziewczyny, ten chłopak był taki dziwny. Widziałyście, jak zakrywał twarz? Tak, i był biały jak łabędź. To jasne, wy też tak będziecie wyglądać, jak będziecie się chować przed słońcem. <laughs>
Śmieszny, tak, dziewczyny? Gdzie byłyście? Wiemy już o wszystkim.
Maskotka nam powiedział.
Smile, o co chodzi? Czemu weszliście bez pukania? Mówiłam, że macie pukać. Nie rozumiem jednej rzeczy. Musimy wam mówić o wszystkim? Timur, byłyśmy na spacerze.
Zwykła przechadzka po treningu.
Mary, nie okłamuj mnie. Nie obchodzi mnie, co tam było. Diana? Kitty?
Diana?
A ty co do Diany? Stój bez słowa.
Martwię się o nie tak jak wy.
Słuchajcie, chłopaki, przestańcie krzyczeć. Dziewczyny i ja byłyśmy na spacerze. Poszłyśmy do tego dziwnego domu i z powrotem. To wszystko. Tak, tam i z powrotem.
To tylko dziwny dom.
Diana, ty coś ukrywasz. Widzę to w twoich oczach. W ogóle nie umiesz kłamać.
Tak, Diana, też to widzę w twoich oczach. Dziewczyny, martwimy się o was. Nie powinnyście tam chodzić.
Mam nadzieję, że mieszkają tam fajni faceci, prawda? Prawda, Kitty?
Timur, nieprawda, nie ma tam przystojnych chłopaków.
Dom jest pusty.
Potwierdzam. Tak, Smile, dom jest pusty. I nie zamierzamy już tam więcej chodzić.
Mamy taką nadzieję. Zjemy kolację, a potem do was przyjdziemy.
Zagrajmy w grę.
Może dla odmiany to wam się spodoba.
Dobrze, chłopaki, zagramy w co chcecie. A niech to, dziewczyny. Ale maskotka nas wkopał. Ale koszykarze na nas najechali. Dziewczyny, naprawdę się boję, że koszykarze się dowiedzą. Diana, jeżeli nic nie powiemy, nikt się nie dowie. Wiesz, Nat, nikt nie może się dowiedzieć, co dzisiaj widziałyśmy. Dobra, przegrywy.
Mamy dla was ważną misję, więc cieszcie się.
Cieszcie się, że żaby wam ufają.
Oh my god, co za szczęście.
Zaufały przegrywom.
Ja nie jestem przegrywem, nie zapominajcie.
Kumam żaby, co mamy robić?
Już mówimy.
Musicie to robić codziennie. Auć, Ryan, delikatniej. Dobra, opowiedzcie o tej misji.
Jesteśmy ciekawi.
Ja nie chcę z wami współpracować. No to tak, przegrywy, musicie śledzić króliczki.
Ale czemu mamy je śledzić? I tak wszyscy wiedzą, gdzie one są.
Nie przerywaj mi, Ryan.
Sprawdzajcie, co wymyśliły króliczki.
Tak, czy coś kombinują?
No, może je przed czymś głupim powstrzymamy.
Cicho.
Gdzie mamy śledzić króliczki? Tu, w wiejskim domu? To śmieszne.
Słuchajcie, a co dostaniemy w zamian, jak będziemy je śledzić? Musicie śledzić króliczki i opowiadać nam o wszystkim, co robią. Co dostaniecie? Możecie brać nasze kosmetyki.
Fajnie, co?
Tak, świetna propozycja.
Mamy dużo swoich kosmetyków.
Dziewczyny, nie dajcie się.
To co, będziemy jak tajni agenci, jak to zrobimy, nie?
Tak, będziemy obserwować króliczki.
Ryan, no długo jeszcze?
Skończyłem.
To jak przegrywy? Umowa? Hmm.
Hmm.
Umowa, dziewczyny, będzie fajnie.
Umowa.
Dziewczyny, chyba chłopcy już dzisiaj nie przyjdą. Tak długo jedzą kolację. Może szczury zmusiły ich do pójścia spać.
Mam dość tych zasad.
Dziewczyny, my też chodźmy spać. Jutro czeka nas wiele przygód. Jutro znowu pójdziemy do tego dziwnego domu.
Wiecie co, chłopaki? Chyba nie ufam dziewczynom po tym. Ja też. Musimy ich pilnować, chłopaki.
Na pewno coś wymyślą.
Dziewczyny. Huh? A gdzie one są?
One śpią.
Ale jak to śpią? Specjalnie usnęły?
Chłopak o bladej skórze. Nie pójdziemy już do tego domu. Dziwny dom. Co on ukrywa?
To chodźmy, chłopaki, one usnęły.
Cicho, o czym one mówią?
Chłopcze o bladej skórze. Kogo kochasz?
Chodźmy, chłopaki.
Nigdzie nie idę, gadają o jakimś facecie. Jutro to my się tam wybierzemy. Wiecie, te dziewczyny coś przed nami ukrywają. Subskrybujcie kanał, a my to jutro wyjaśnimy. Do zobaczenia.
Dziwny domu, zostaw mnie. Nie!